Proszę Państwa, i za chwilę po raz piąty rozpoczniemy galę wręczenia statuetek Kozły Biznesu w sześciu kategoriach. To dobrze przyjęty i wpisany w życie gospodarcze Kędzierzyna-Koźla projekt, rozpoznawalny nie tylko przez biznes, ale również przez społeczeństwo oraz pracowników firm nominowanych i nagradzanych w tym konkursie. Przypomnijmy, że organizatorem konkursu jest Kędzierzyńsko-Kozielski Park Przemysłowy. Corocznie w kapitule konkursu wyborów dokonują przedstawiciele laureatów poprzednich, czy też poprzedzającej edycji, a na jej czele zasiada pani prezydent Sabina Nowosielska. Tak jest, pani prezydent. W tym roku wyborów dokonywała kapituła w składzie właśnie pani prezydent Sabina Nowosielska, Alicja Górska, pani prezes Kędzierzyńsko-Kozielskiego Parku Przemysłowego, pan Arkadiusz Miszkiewicz, właściciel firmy Elin Instalacje oraz pan Ryszard Kanas, prezes firmy C W. Konkurs, tak, brawa, brawa dla panów też. Konkurs ma na celu symbolicznie honorować najlepsze firmy miasta i powiatu, ważne inwestycje, wielkie osobowości, wartościowe działania i ambitne debiuty. Odrębną kategorią, w której kapitule zasiadają przedstawiciele lokalnych mediów, które tu serdecznie witamy, bo się pojawiły lokalne media. Witamy, witamy. Czyli jest nagroda również mediów. Symbolem konkursu i jednocześnie odniesionego sukcesu jest kozioł biznesu, symbolizujący siłę i determinację, upór i odwagę wspinania się na sam szczyt skał, tam gdzie nie docierają inni, niezależnie od siły wiatru i warunków pogodowych. Pięknie to pani napisała, pani prezes, brawo! Poetyckie są. Tą nagrodą jest specjalnie zaprojektowana autorska statuetka z kamienia i stali, nie żaden plastik, które to, że tak powiem, składniki i mają nam, że tak powiem, zwrócić uwagę, czy też zasymbolizować twardość, niezłomność i odporność. Także ciężka jest ta statuetka po prostu. Na scenę zapraszam organizatora konkursu, panią Alicję Górską, przewodniczącą kapituły konkursowej oraz panią prezydent Sabinę Nowosielską. To właśnie panią prezydent, która jest przewodniczącą, panią Alicję, która jest wiceprzewodniczącą. Statuetka Kozłów Biznesu w kategorii Firma Roku za konsekwentny rozwój firmy i budowanie marki w Polsce od niemal trzydziestu lat. Stabilny wzrost biznesu, wolumenu sprzedaży i zatrudnienia również w czasach niekorzystnej koniunktury na rynku. Za pionierską rolę we wprowadzaniu rozwiązań gospodarki obiegu zamkniętego na polskim rynku, opakowań z tworzyw sztucznych i aktywne uczestnictwo w edukacji młodzieży i życiu lokalnej społeczności miasta i powiatu Kędzierzyna-Koźla. Ta statuetka wędruje do... Panowie?
Tuż firmy Jockey Poland. Brawo! Statuetkę odbiera pan Jacek Matus, dyrektor zarządzający. Bardzo prosimy, mikrofon biały o kilka słów, chyba że nie.
Wzruszenie odjęło mi głos.
Brawo! To jest to! Proszę dziękować mamie, babci, całej rodzinie.
Tak, także bardzo dziękuję za wyróżnienie, za docenienie wysiłku w imieniu całej, całej załogi przedsiębiorstwa. Cieszę się, że zostało zauważone to, że właśnie gdzieś tam daleko na kraju miasta wykonujemy całkiem niezłą robotę. W tym tygodniu dostałem jeszcze jeden dowód, że firma działa całkiem nieźle. Otóż gdy dowiedzieliśmy się, że dostanę zaproszenie na tą uroczystość, to powiedziano mi w firmie, odpowiednie służby mnie poinformowały, że słuchaj, gdybyś coś dostał, jakiś, jakiś, jakiś prezent czy coś takiego, to upewnij się, że nie jest to granatnik. Więc z, z poziomu kompetencji kaprala podchorążego rezerwy stwierdzam, że nie jest to granatnik. Najprawdopodobniej w związku z tym jesteście Państwo bezpieczni. Dziękuję bardzo, życzę dobrej zabawy.
Brawo, jeszcze raz dziękujemy bardzo panu dyrektorowi. Proszę państwa, następna statuetka w kategorii Inwestycja Roku. Za odważną decyzję biznesową znaczącej rozbudowy firmy do dwa tysiące stu dziesięciu metrów kwadratowych powierzchni i efektywną realizację zamierzonej inwestycji. Za upór i konsekwencje działania w czasie trwania pandemii, która zachwiała światową gospodarką i obszarem medycyny. Za szerokie poszerzenie działalności spółki w kolejnych specjalizacjach medycznych, zastosowanie najnowocześniejszych technologii operacyjnych i wysoko specjalizowanego sprzętu, szeroką współpracę z innymi podmiotami na rzecz dostępności dla pacjentów, za jakość obsługi i uznaną w kraju markę, za wspaniały zespół ponad stu pięćdziesięciu osób nastawionych na nieustanny rozwój i dobro jej pacjentów. Statuetka wędruje do firmy Klinika Nowa, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Nagrodę odbiera prezes zarządu spółki Klinika Nowa, pan Rafał Olejnik.
No to jeszcze brawa, poprosimy, bo to taka, taka pusta tutaj sielanka. O. Ognie żyją własnym życiem, ale doceńmy, że są. Panie Rafale, bardzo prosimy, dwa słowa, może trzy. Mikrofonik jest biały, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja się tylko pochwalę, że to już drugi kozioł. Muszę powiedzieć tak, po pierwsze, to jest inwestycja roku, ale ona się zaczęła w dwa tysiące dziewiętnastym i wyobraźcie sobie Państwo szalejący COVID, o którym jeszcze wtedy nie wiedział nikt, szalejąca medycyna, która się maskowała od stóp do głów i budowlańcy, którzy nigdy nie o kowidzie nie słyszeli. I gdyby nie to, to ta inwestycja by nie powstała. Proszę sobie wyobrazić, że skończyliśmy budowę w dwa tysiące dwudziestym roku i gdyby nie rozbudowa, mielibyśmy duży problem, że tak naprawdę świadczyć potrzebne usługi, bo szpital był szpitalem covidowym przez półtorej roku i tak naprawdę przejęliśmy cięż-, część tego ciężaru i gdyby nie ta inwestycja, gdyby nie Elin Hydrobud, tak naprawdę to by się nie udało, ale muszę powiedzieć, naprawdę to była jazda, bez trzymanki, wtedy wszystko było bez trzymanki, nie można było kupić nic, nie można było zamówić nic, przerwane, e, dostawy, no ale się udało. Zrobiliśmy to w niecały rok i to działało i mogliśmy leczyć i dzisiaj z tego korzystamy i jest to naprawdę wielki krok milowy dla naszej firmy. Dziękuję wszystkim, dziękuję firmie, dziękuję wykonawcom, dzięki wam by się to nie udało. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo. W kategorii Osobowość Roku kapituła zadecydowała o przyznaniu dwóch równorzędnych statuetek. Pierwsza z nich za wspaniałe prowadzenie projektu Młodzieżowej Orkiestry Dętej Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej. Nadanie orkiestrze szczególnej, unikatowej i charyzmatycznej formy wypełnionej co roku wspaniałą energią młodych ludzi, którzy w rytm bębnów, trąbek i talerzy promują Zespół Szkół Żeglugi Śródlądowych mie-, Lądowej, miasto i powiat Kędzierzyn-Koźle, województwo opolskie i sponsorów orkiestry na całym świecie. Za nielimitowane, stałe, osobiste zaangażowanie, odnalezienie właściwego klucza dotarcia do młodzieży, niezmiennie energetyczną dyrygenturę, łączenie młodego ducha z pedagogiczną dojrzałością i konsekwentne utrzymywanie dynamicznego rytmu uznanej i docenianej działalności zawodowe, zawodowej. Ten kozioł wędruje do...
Pana Krzysztofa Ligęzy, dyrygenta Młodzieżowej Orkiestry Dętej Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej. Zapraszamy pana Krzysztofa Ligęzę. Kaganek kultury w Kędzierzynie-Koźlu. Raczej trąbka kultury, bym powiedział.
No tego się obawiałem, że każą mi coś powiedzieć. A mając tutaj pana Tomka z tyłu, to mi się nasuwa jego powiedzenie filmowe, ale może nie będę cytował, bo dokładnie.
Psia dupa.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to niesamowite wyróżnienie. Wyróżnienie przede wszystkim dla młodzieży, bo to ich praca, a my, gdyby nie oni, to by nas nie było. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu młodzieży.
Super! Druga, proszę Państwa, statuetka w kategorii Osobowość Roku wędruje do, a raczej za dwadzieścia pięć lat działalności i aktywności na polskich i zagranicznych siatkarskich trybunach sportowych. Za wpisaną w kędzierzyńską halę siłę uderzeń bębna i ogromną moc wspierania drużyny. Za przyjęcie roli trzynastego zawodnika, zbudowanie pięknej i silnej rodziny skupionej w klubie kibica, za widowiskową oprawę meczy, wspaniały model zagrzewania do walki i znaczący wkład w budowanie unikatowej polskiej siatkarskiej kultury kibicowania. Ta statuetka trafia do... Chodź! Klub kibica drużyny piłki siatkowej w Kędzierzynie-Koźlu. Nagrodę odbierają wspólnie pan Adam Kosiewicz, prezes, i pani Renata Koprowska-Kosiewicz, członek zarządu. Zapraszamy! O, właśnie. Brawa, brawa. Wymiana czułości, proszę państwa, z panią prezydent. Zaksa jest tylko jedna, nasza, tam mówią. Bardzo prosimy, Kędzierzyńska, bardzo prosimy o dwa słowa może.
Dziękujemy w imieniu wszystkich klubów, znaczy dziękujemy w imieniu naszych członków klubu Kibica. Szczerze mówiąc, brak mi słów, ale powiem tylko tyle. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Zaksa gra i patrząc na dzisiejszy wynik, dumni po zwycięstwie i wierni po porażce. I tak będziemy dalej działać. Dziękujemy ślicznie.
Tak jak Państwo wiecie, ja jestem niesamowitym fanem Zaksy. Kocham Zaksę, kocham każdego zawodnika i klub kibica też. Ale wyobraźcie sobie Ljubljana, kiedy gramy e, no, kilka miesięcy temu o Mistrzostwo Europy, o klubowe Mistrzostwo Europy. Rano siódma trzydzieści otwieramy na rynku hotel, może hotel, no, okno hotelowe, a tutaj słyszymy w Ljubljanie rano siódma trzydzieści szła mróweczki przez zielony las. To jest piosenka naszego klubu kibica. Przyjechali tylko po to, żeby zakibicować i po meczu wsiedli w autobus i pojechali. Ale kibiców tam było naszych dużo. Dziękuję bardzo klubowi kibica.
Przyjechaliśmy po swoje, zabraliśmy do domu. Nie damy nikomu.
To powiem Państwu, że to takie kulturalne kibicowanie, bo ja tam na Legii to słyszę różne dziwne rzeczy. Z dziećmi bym nie poszedł. Także gratuluję. Tak, tak, no przyjadę, przyjadę wtedy.
To nie siatkówka jest zła, to zła jest kopana.
O, to nie siatkówka jest zła, tylko zła jest kopana. Mm, piłka w sensie. No to ciekawe, powtórzę to tam w Warszawie.
Mamy swojego człowieka w Warszawie.
So. Dobrze, żartu, żartujemy oczywiście. Proszę Państwa, yy, kategoria działalność społeczna roku i tu kapituła również postanowiła przyznać dwie równorzędne zasłużone nagrody Kozłów Biznesu. Jedna z nich trafia za całokształt działań pomocowych skierowanych do rodzin z miasta i powiatu Kędzierzyna-Koźla znajdujących się w trudnych sytuacjach życiowych. Objęcie zorganizowaną opieką kobiet i dzieci z Ukrainy szukających schronienia i bezpieczeństwa w, w naszym mieście, czyli waszym mieście. Za przyciąganie pod skrzydła fundacji nie tylko potrzebujących, ale i pomagających ludzi wielkiego serca, co jest ważne, za pozytywną energię, konsekwencje i siłę do działania oraz rozwojową wizję poszerzania spektrum pomocy, szczególnie dedykowanej dzieciom. I ta statuetka wędruje do... Kto to pamięta? Fundacji Pod Skrzydłami Litka. W imieniu fundacji nagrodę odbierze jej założycielka i prezes fundacji pani Martyna Littau. Brawa!
Wzruszenie?
Tak. To jest ciężkie faktycznie. Jesteśmy, działamy, mamy wiele planów na przyszłość i chcieliśmy tutaj zaapelować o większy lokal.
Większy lokal, pan prezydent. Trzeba załatwiać sprawy od razu, nie czekamy na kuluary.
E, tak, mamy wiele pomysłów, jak pomóc mieszkańcom Kędzierzyna-Koźla. No i liczymy na <laughs> coś z Urzędu Miasta. Dziękuję.
Brawo! To jest to konkretnie. Oraz za rozpoczęcie i prowadzenie wartościowego międzynarodowego projektu pomocy uchodźcom z Ukrainy przybywającym do miasta i powiatu Kędzierzyna-Koźla, za empatię wobec trudnej wojennej sytuacji, przyjęcie roli mieszkanki i ambasadorki czy Kędzierzyna-Koźla. Piękne świadectwo tego, że każdy z nas ma w sobie potencjał pomagania za ludzkie dobro, odwagę działania i moc sprawczą wpisaną w osobiste i mocno energetyczne D N A. Ja nie będę mówił tutaj, nie czytał tego po angielsku, bo to nie ma sensu. Missus Kelly Smith, for everything, thank you! Ambassador of Kędzierzyn-Koźle, brawo! Girls of Business two zero two two in a category of the social activity for the year. So,
Thank you.
okay. Oh yeah, of course.
Uh, thank you very much for this honor. I'm, I'm really pleased to be here tonight.
Bardzo dziękuję za tą nagrodę, za to wyróżnienie. Bardzo cieszę się, że mogę być tutaj z wami.
And while I wish the war in Ukraine obviously never happened, um, one positive thing for me is that I've gotten to meet all the helpers here in Kędzierzyn-Koźle and all the people with big hearts and great spirits to help other people.
E, mając nadzieję, że na, wojna na Ukrainie się nie wydarzy, jednak no, dzięki temu miałam okazję poznać wielu wspaniałych ludzi z wielkimi sercami, którzy chcą pomagać e, ludziom w potrzebie.
And I just, um, as I stand here, I represent hundreds of people from the U S, but also from around the world who wanted to step in and help. And I just happened to be here and the bridge between those people and, and the Polish people here who I worked with and partnered with to help the Ukrainians. So I'm just one person, but I'm very thankful to accept this award.
E, Stojąc tutaj przed wami, reprezentuję nie tylko siebie, ale również ludzi ze Stanów Zjednoczonych, z innych krajów, e, którzy dali mi możliwość bycia tak naprawdę łącznikiem, pośrednikiem w pomocy między, między osobami, które zdecydowały się wpłacać pieniądze, a dzięki którym mogliśmy tak naprawdę pomóc tak wielu ludziom.
Thank you very much, Kelly. Brawa!
Kategoria Działalność Społeczna Roku. Kapituła konkursu postanowiła przyznać bardzo symboliczną nagrodę specjalną, dedykowaną wszystkim mieszkańcom, którzy w obliczu wybuchu, woj- wybuchu wojny na Ukrainie swoimi gestami i działaniami sprawili, że miasto i powiat Kędzierzyn-Koźle stało się dla wielu uchodźców gościnnym przystankiem, bezpiecznym azylem, a dla wielu rodzin no już na zawsze drugim domem. E, wyświetlimy na telebimie tę statuetkę, tak? To jest ona właśnie, mamy ją, tak? E, I to, no, i to właśnie to zostało przyznane wszystkim Państwu. No to brawa dla Państwa, po prostu. Więc pani prezydent trzyma i zabiera ze sobą jako przedstawiciel narodu. I mieszkańców, tak, przedstawiciel mieszkańców. A, jeszcze nie narodów. Takie ambicje pani prezydent ma? Ma, to ciekawe, bardzo dobrze, poproszę bardzo. W każdym razie de- debiut roku jeszcze na nas czeka, proszę Państwa, i jeszcze nagroda mediów, a debiut roku to ciekawa sprawa. Yy, Wyróżnienie zostało przyznane za otwarcie kawiarni przy Kozielskim Rynku i stworzenie urokliwego miejsca spotkań, relaksu przy książce, gdzie przy dobrej, dobrze zaparzonej kawie można degustować wyroby lokalnych i regionalnych cukierników, za utrzymanie działalności pomimo wyzwań, jakie przyniosła gospodarce pandemia, z życzeniami rozwijania działalności oraz wielu zawodowych yy, i lojalnych klientów i przyjaciół kawiarni. Ten dyplom i wyróżnienie wędruje do kawiarni Kruk Cafe. Nagrodę odbierze pan Damian Kruk, właściciel. Fantastycznie. Kawiarnia może dostać nagrodę?
Dziękuję serdecznie za wyróżnienie i przyznanie tej nagrody. Jesteśmy naprawdę, ta każda nagroda zobowiązuje, za, za debiut tym bardziej chyba, do dalszej pracy i rozwijania się. Dziękuję serdecznie wszystkim współorganizatorom przy założeniu kawiarni, że udało nam się stworzyć takie miejsce, które zostało tak pozytywnie zaakceptowane przez mieszkańców i chętnie nas odwiedzają. Dziękuję mojej żonie, dzięki której kawiarnia zyskała tak piękny wystrój.
Żono, dziękujemy.
Z tego miejsca również podziękuję wszystkim pracownikom, dzięki którym tworzymy i dzięki codziennej pracy tworzymy to miejsce. A korzystając z miejsca i okazji, chciałbym serdeczne podziękowania złożyć pani prezydent, dzięki której roz-, za pomoc przy rozszerzeniu naszej działalności o ogródek gastronomiczny. Dzięki temu mieszkańcy są zadowoleni, że mogą kawkę wypić na kozielskim rynku.
Brawo, dziękujemy bardzo. Zostajemy, zostajemy, bo będzie pamiątkowe zdjęcie. Ostatnia nagroda, proszę Państwa, przyznawana w, y, jako nagroda mediów. W tym roku w kapitule zasiedli pani Katarzyna Martyniak z Radio Park, pani Alina Nowisz, Nowicz i pan Leszek Pietrzak, portal Kędzierzyn-Koźle dwadzieścia cztery, K K dwadzieścia cztery, pan Jakub Dźwilewski, Telewizja Kędzierzyn-Koźle oraz pan Leszek Stański, tygodnik siedem dni. I ta statuetka wędruje za mural ukraińskiej dziewczynki stworzony w Kędzierzynie-Koźlu, uznany dziś w całym kraju, ja wiem to, bo też widziałem, jako symbol niezgody wobec wojny na Ukrainie. Za głęboko poruszający artystyczny i medialny przekaz bez słów, wyraz sprzeciwu przeciwko okrucieństwu wojny i ludzkiej tragedii. Za uhonorowanie małych i dorosłych bohaterów oraz ofiary bezsenso-, ofiar bezsensownej walki, poruszenie wielu serc i odwagę mówienia nie. I ta statuetka e, wędruje bez tusza, bez tuszu, bez, bez, do autora muralu, pana Piotra Piłki. Panie Piotrze, zapraszamy serdecznie. Brawo! Artysta, który jest już znany w całej Polsce.
Tak, to pan wie, że całej rady. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj wręczyć nagrodę w imieniu mediów.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za tak wielkie wyróżnienie, które z pewnością będzie motywacją do dalszego działania. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Tuż teraz orkiestra zagra dla ciebie specjalnie. Tak, jeszcze mam tutaj wpisaną niespodziankę, o której powie pomysłodawca, redaktor tygodnika siedem dni, pan Leszek Stański. Panie Leszku, zapraszam serdecznie tutaj do mikrofonu.
Panie Piotrze, drobny upominek od redakcji, która pana mural był naszą inspiracją do zrobienia pierwszego wydania tygodnika siedem dni w pierwszym tygodniu e, wojny. I to tak na pamiątkę.
Dziękuję bardzo.
Brawo, proszę Państwa, to są nasi laureaci. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia fotografów.
Fotografa. Powtórzę, Jockey Poland, Klinika Nowa, Krzysztof Ligenza, Klub Kibica, Fundacja Pod Skrzydłami Litkę, Kelly Smith, Kruk Cafe, Piotr Piłka, e, również z symboliczną nagrodą specjalną. E, pani prezydent i pani prezes, proszę bardzo, kochani, zdjęcia pamiątkowe, można robić zdjęcia. Uśmiechamy się, moi drodzy. Tak.
I've paid my dues time after time.
Orkiestra.
I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy laureatom. Brawa jeszcze raz, kochani. Może Państwo się znajdziecie w tym gronie. Zapraszamy do stolików.